Jak wiemy, w naszym podzespole w wyniku eksploatacji nagromadza się nie tylko sadza, ale i popiół w D P F. Popiół jest bardzo twardym przeciwnikiem. Nie reaguje na proces wypalania, a także jest zazwyczaj odporny na czyszczenie środkami ogólnodostępnymi przeznaczonymi do D P F. Pamiętajmy jednak, iż jego prędkie pozbycie się jest konieczne, ponieważ z czasem zablokuje filtr, a samochód w celu obrony zacznie inicjować częste procesy wypalania, które i tak, jak już wiemy, nie poradzą sobie z popiołem. Takie próby z czasem doprowadzą do przeciążenia silnika i wprowadzenia go w tryb pracy awaryjnej. Tak więc, czym rozpuścić popiół? Najbardziej efektywną metodą w przypadku usuwania popiołu jest metoda wodnego czyszczenia, która w pierwszej fazie poddaje podzespół kąpieli wodnej ze zmiękczającym środkiem, a ta sprawia, iż staje się on podatny na wypłukiwanie, a następnie za pomocą strumienia wody pod dedykowanym tego typu zabiegom ciśnieniem wypłukuje wszelkie złogi popiołu, nawet z najwęższych kanalików. Możemy zaświadczyć, iż po takim czyszczeniu cała zawartość popiołu w D P F zniknie, a filtr odzyska swoją fabryczną przepustowość. Jeśli podczas filmiku nasunęły Wam się jakieś pytania, zachęcamy do komentowania, chętnie na nie odpowiemy.